Co ona nas tak karkocze?
Nie wiem, znaczy ledwo. Pewnie karabiny strzelają do nas. Dawaj, lecimy dalej. Pojazd. Strzelam.
Rozjebał trzech. Nawet nie wiem, co to zajebałeś. Ej, to, to brzmi jakbyśmy dosta...
Rozjęłem dwa pojazdy.
To brzmi jakbyśmy dostawali kurwa nie wiadomo czego, a to jest jakiś L K M, nie?
Ale to muszę poprawić. Strzelam kolejną.
Jet! Nie. Jezu, sobie myślę, że ty ktoś namierza już.
Jest jet, jest jet, jest jet, jest jet, jest jet. A, by miałem go.
Leży.
Masz go, nice!
Nie wiem, jak flary odpalić.
Dawaj znowu z nad góry wlecimy im.
Spada go trup, ale fajnie. Ja, ja po prostu robię ten...
Pojazd jest.
Kanonierkę. Dwa czołgi, dwa czołgi są pod nami. Cofam i coś zrobimy teraz.
Który czołg bijemy najpierw? Na, na E.
No, no. Czekaj, ale muszę cofnąć. Żebym mógł zrasować.
Namierzam go. Nie, on jest pusty. Nie, dobra, jest.
Kurwa, ja... Jest, jest.
Namierzam go, czekaj. Mhm.
Jest jeszcze?
Tak, namierzam go.
Masz.
Dostał. Namierzam go zaraz znowu. Biję go. W smoku jest. Dawaj go, stary. Tu po lewej jedzie, tu po lewej jedzie.
Ja go nie widzę. Dobra, widzę. Cio?
Namierzam go.
Coś nam... Coś nam...
Rakieta.
Chodzi.
Uważaj, ziemia, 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 ziemia.
O! Nie, to akurat to już... Słyszałem.
Kalka?
Tylko? No właśnie też tak słyszałem, nie?
Tak, nad nami, nad nami.
O kurwa!
Dostali. Dawaj, podlatuj, podlatuj.
Musimy bić, musimy bić, musimy bić. Będzie jeden za jeden.
Dostali.
Leży, jak dostanie teraz. To daleko jest. Chybiono. Wychodzi.
Mam, uwaga, ziemia. Palotka, palotka, stary, palotka tu jest. No właśnie.
Jezu, jak to, jak, jak to brzmi fajnie, kurwa, jak nas odpierdala. Jet jest, jet jest, jet jest. Czekaj.
Dawaj, leć na respa, podlecz nas.
Dobra, no gdzie tego ma... Dobra, gdzie to jest to gówno?
Tutaj ta skrzynka. Tu. Chyba. Nie, na minimapie, zobacz, na minimapie. Tutaj jest, po prawej stronie. Oj, chuj. Masz, naprawione, lecimy dalej.
No jest... B. Spinkowanych masz, napierdalaj ich.
Stary, to jest za daleko.
Panie, na E jest. Na E, na E, na E, stary!
Wiesz, jak tym trzęsie?
Czekaj, bo ja już na spawnie jestem, zapominam.
I wiesz, jak, stary, i, i wiesz, jak tym rzuca straszliwie?
Ja właśnie lecę równiutko.
Ale nie o to chodzi, na daleko jest taki rozrzut tych pocisków, że nic nie robię. Dawaj B.
Zanim ja obrócę. No blisko jest. Helka jest, startuje z respa.
Czekaj, ona nas nie będzie widzieć.
Dam jej namierzalną jedną. Łonary. Dostał raz. Kurwa, zapominam, zapominam, że to jest pod strzałką. Nie wiem co. Nie wiem, czy może, może, może Stinger.
Nic, nic. Dawaj, lecimy.
Stinger. Nurkuję.
Nie mogę go zastrzelić, jak tak lecimy. Muszę zaraz zwiększyć czułość strzelca.
Flary, czekaj. Nie, no ja właśnie myślę, że jakoś małą czułość tam ustawiłeś. Dawaj, dawaj, dawaj.
Czołg, czołg, czołg.
Ty...
Widzę go.
Nikita. Masz? Nie wiem.
Nie, co, co biłeś?
Czołg!
A, ja biłem tego gościa ze Stingerem. Ja go widzę jak coś.
Czekaj, flarę.
No, luks.
Mam.
Dobra, zabity jest.
Mówię, jakiś P S jest.
Ja pierdolę, no.
A zabierają.
C coś.
Snajperzy nas biją.
I górka.
Mam tego gościa.
Ryzykownie w chuj.
No.
Tym R P G jest tak łatwo trafić.
C.
Ciii. Snajper. No to na takiej dystans nie masz ten... Zasięgu chyba, nie?
Stary, ja mu robię na ten dystans dwa obrażenia. Helka?
Cze, e, Helka! O, rozbiła się chyba. Chyba jebła o ziemię, nie wiem czemu.
No. <laughs> Tak.
<laughs> Nalot zrobiła! No tak.
<laughs> A jak strzelanie z tymi rakietami do Helki, spoko?
<laughs> Mm, one się kleją chyba same jakoś. One, nie wiem, patrz, one jak lecą. Teraz to może nie, ale jak lecą i jest jakiś cel, to one jakoś tak się podkręcają. I lekko masz aim assista.
Dawaj, bijemy coś.
Ty, ja pierdolę. Jest czołg, nie? No nie wiem, ja ci tu podlecę i sobie...
Już nie robię obrażenia.
A tak.
Dawaj, czołg.
Flarę zrobiłem, nie wiem czemu.
Ciekawe, czy będzie jakaś powiększona taśma, na przykład, żebym trochę słabiej bił, ale żebym miał więcej naboi.
Musi to być, bo to jest za mało. Ale patrz, jeszcze skurwysyny, nie? Mało naboi. I jeszcze zrobili, że nie możemy na daleko się trzymać, nie? Musimy, musimy podleczyć. Bo ty nie robisz damage'u.
Ja robię... No robię jakieś, ale to jest straszny rozrzut jest z tymi pociskami, wiesz?
Nie!
O, odbiło nas.
Helka!
Nieźle, jeszcze mnie zaczęło kichać.
Górka.
Czekaj.
No ja pierdolę.
Co?
Co ja robię? No ja robię kurwa flary. Nie, nie, nie wiem, stary, muszę to zbindować ten, żeby tu pod R jeden mieć te...
Pojazd wjeżdża z respa. Podejdź trochę bliżej, dam, dam mu rakietę. Leci rakieta.
Nic mu nie zrobiłem też.
Ja mu nic nie robię, nie wiem czemu.
Teraz siadło. Wow!
Jet chyba... O, Jet chyba zajebał, kurwa, norkę.
Nalot robił.
No, no, ale w tej grze nie, się nie robi fajnie.
Ten pojazd bijemy dalej? Próbujemy? Rakietą mu daję.
Nie wiem. Ja powiem ci tak, ja nic nie widzę.
Na A, A jest ten pojazd. Dostanie kolejną rakietą.
Dostaniemy, dostaniemy.
Dwie rakiety będzie. Zniszczyłem go.
Dostaniemy. Co? Widzisz? Widzę, widzę, widzę. Tutaj gdzieś.
Mam jednego.
Nie trafiło nas jakimś cudem. Helka zaraz będzie startować, mi się wydaje. Już jest!
Już. Skurwysyn, co ma spawny wyczute. Dobra, bo oni się zaraz rozbiją. On ma loa takiego, że hej. Z C. Znaczy Z. Dawaj, leć na drugi koniec mapy za tą helką.
Czekaj, bo nas namierza.
Gdzie ta hela? Chyba tu leży.
Mm, nie wiem, rozbiła się, co?
Chyba tu spadła, no.
No.
Definitywnie to jest ona.
Jeszcze jet jest. Nie wiem, czy on nas nie... O, on nas...
Leci.
Czekaj. Dostanie chyba.
sto pięćdziesiąt dałem mu. sto pięćdziesiąt, nie wiem w sumie. Nie wiem, jak to czytać. Chyba tysiąc H P ma taki pojazd, co?
Nie wiem. Jest, widzisz go?
Jet chyba tam się zaraz...
Mm, no jebnął.
<laughs>
Patrz tu!
Pojazd stary.
Nie! Sflorowałem! Tu patrz! Tu, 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 tu!
Nice.
Nie mam rakiet w ogóle, nie? Jest, są, są oznaczeni przed nami, przed nami.
Stary, ja nie muszę trafiać w niego, żeby coś mu robić. Pojazd wjeżdża. Humvee. Pa, pa. Jezus, jakie fajnie, że nie mam tylko działka, tylko mam rakiety, coś mogę porobić więcej.
Patrz tam!
<laughs>
Wal.
Nie mam rakiet, czekaj.
Ja mam, możesz mnie ustawić.
O ja pierdolę. Helka, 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 helka. Namierza nas. Było na tyle. Jezu, jak pięknie w stoku byli.
No nie.
Czy?
Patrz, jak tu biegnie.
Podaruję.
Czekaj, no.
Staliśmy? Nie.
No jest, uwaga, góra.
Już to wyszywam.
Dawaj tam, odleć, yy, leć tym kanionem, znaczy tym wąwozem w lewą stronę mapy i wylecimy im tam po prostu.
Mhm.
Dawaj.
On jest F czy z E? E.
To jest E. Ja muszę być ten stary relatywnie precyzyjny, nie mogę sobie tak strzelać jak w czterdziestej dwójce.
Mnie jeszcze pad wariuje, także... Teraz helka będzie. Już jest, jest, leci, startuje. Nie, jeszcze nie strzelaj.
Stary, on już flarował.
Aha!
Jedna seria, stary, i go nie ma. Trafiłeś go coś?
Ta. Nie mam rakiet. Co chyba dużo. Ja na oślep walę.
Tysiąc razy lepsze to jest niż czterdzieści dwa. Jet za nami.
Nie wyrobi chyba.
Dobra.
Ten nasz, no nie, jednak to jest drugą, no dobra.
Wyrobi.
C? C czołg!
C, czołg, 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 no.
Wyjeżdża, no.
Bije go.
Jak tego będziesz miał flarę... Możesz mi wychylić szybko, czy nie ryzykujemy?
Nie, nie, nie.
Mów mi, ile tam flar. Szkoda, że ja nie widzę, ile masz sekund do załadowania tych rzeczy. Czołg. Chowaj nas, stary, bo ten...
Splarowałem, mam jeszcze czas. To brzmiało, jakbyśmy dostali, kurwa, taki damage.
Mnóstwo damage'a, nie?
A oni nam zabrali z, nie wiem, z pięć H P.
Wyleć stąd teraz, walnę rakietę. Może nie zdążyli nie pospawać. Leci.
Ale ich tam jest.
Poszedł. Spawać chciał jeszcze. Kolego, czołgu już nie ma. Kolego.
Coś tam jeździ.
Coś tam jest, stary, jeszcze jest dwóch.
Tam jeździ coś. Tam coś, i pojazd jakiś lekki. Dawaj go od razu.
A jeden.
Mhm, już czekaj, nawrócę.
A wiesz, że ja się nie mogę kręcić trzysta sześćdziesiąt stopni?
O kurwa, to też dobra. Eee, Helka, Helka już jest. I coś nam zamierza. To nie jest Helka. Muszę cofnąć bardziej. Są pod naszym spawnem. Ale nie wiem, czy ta Helka nie ogarnięta jest. No, jest ogarnięta. Jest do nas wkurwiona chyba.
Jet.
Helka jest, Helka jest, Helka jest. Mam flarę. Musimy podlecieć i jakiś push zrobić.
Dawaj.
O, ona jest wysoko. Co oni kurwa robią?
Dawaj.
Nie marnuj.
Stary, ja tu mogę napierdalać ile chcę.
Kurwa. Nie, nie dam rady.
Nie, nie, nie obracaj.
Gdzie on jest?
Na, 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 góra, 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 góra.
Dół, góra? Leży. Jeszcze został namierzoną. Jet, jet, chyba w naszą stronę, co? Tak, on ma przejebane. Elo?
To jest za mocne, stary.
To nie jest mocne, stary, jak trzeba tym umieć latać. No nie oszukujmy się.
Ale mnie satysfakcjonuje taki time to kill. Czołg wyjeżdża. Nie mogę oznaczyć za daleko.
Spawn?
E, E1, E jeden.
Czekaj.
Niżej troszkę.
Ej, ten...
Leci. D jeden, patrz, gdzie rakieta leci. Pod nami centralnie jest.
Nie, czekaj, zgubiłem go.
W tym wąwozie pod nami centralnie.
Ja już widzę, widzę go, widzę go.
Patrz, że tam jest piechoty. Obróć od razu, obróć od razu, jesteśmy za górą.
Dobra,
A, góra.
Dobra, lecę w dół i muszę od razu do góry już lecieć, żeby nie wyjebać się.
Stary, ale zobacz, jaki jest ten system tutaj pokazania, gdzie ty się patrzysz, a gdzie ja się patrzę.
No.
<laughs> W czterdziestej dwójce takiego nie mogli zrobić. Ten czołg tam jeszcze jest? Jest tam jeszcze, dawaj go. Poszedł.
A, zaraz będą pojazdy. Już jest coś chyba lata. Tam chyba już Helka coś.
Leci Helka. Nie, jet, jest Helka, no jest Helka.
Helka jet. Helka nieogarnięta. Jet chyba do nas. Nie wiem, co on robi. Okej.
Dobra, podał flarę, leć, leć na Helkę. A, Helka już...
Leci, leci do nas! Chyba jet? Nie. Helka nie ma już.
Co się z nią stało?
Poleciałem na środek mapy.
B jeden, coś wchodzi.
Ja w ogóle rakiet nie mam już.
Spoko, to tylko ludzie. Ty weź ustaw jakoś nas... Z respa coś wali. Stary, pojazd z respa, pojazd z respa, pojazd z respa.
Nie, coś, coś tam... To jest chyba pelotka, co?
Nie, to jest po prostu czołg.
Ja mam taką słabą widoczność. Widzę, widzę, widzę. On jest, ma dobre coś na nas.
Ja go nie namierzę, za daleko jesteśmy. G G?
G G. Może G G, no.
Co ty gadasz? Co ty gadasz?
trzy, cztery, pięć, sześć, osiem pasków mamy, no. Rzeczywiście. Nie, ale to osiem to chyba to jest tysiąc H P nasza.
Ale zobacz, masz jakieś trzy, trzy kropeczki masz jakieś.
Jak? Hmm.
Nie no, przez teren to jest jak każdy technik może mieć przeciwlotnicze.
Bez konsekwencji.
Nie wystrzelisz flar. A, jedziemy.
Helka.
No to dawaj.
Widzę twój kurwa... Twoją postać widzę i wszystko mi zasłania. No nie! Nic nie widzę!
To wylądujmy.
Zro zrobię ci zdjęcie. <laughs> Ja pierdolę. Ej, wy... Czekaj. Zróbmy naszą taktykę na spawanie. Zobaczmy, czy to działa.
Dobra, gotowy?
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj. Czekaj, muszę stabilizować.
Ja poza mapą jestem, stary, poza mapą jestem.
Już. Wiem.
Jestem na samo, jestem na helce. Nie trzeba nic zrobić, wystarczy wysiąść.
Dobra, na ten... Trafiło się.
Pojazd zaraz poleci.
Gdzie?
Nawracaj na niego od razu, od razu. Wiem, że to nie jest proste.
Czekaj, to jest plotka.
Ale ona widzi chyba tylko na jakiejś, jakiejś yy, wysokości. Miałoby to sens. Jebiej. Nawracaj od razu. Dobra.
<coughs> Wyskakuj.
Nie no, leć.
czternaście ticketów, dobra, dawaj.
Ma fulla już. Pelotka tu jest pod nami. Działo, dawaj mi, wróć mi tam.
cztery tickety, trzy. O.
Szkoda. G G. No ale fajnie było.